A po co mi ta matma?
Kajakarz płynąc z prądem rzeki pokonuje odległość trzydziestu sześciu kilometrów w czasie o osiem godzin krótszym niż gdy płynie pod prąd. Prędkość kajaka w wodzie stojącej jest o trzy kilometry na godzinę większa niż prędkość prądu rzeki. Oblicz łączny czas płynięcia kajakarza w obie strony oraz prędkość prądu rzeki. No dobra, to są dwie sytuacje w tych zadaniach zawsze. Czyli mamy pierwszą sytuację, że jest ta nasza rzeka. O, ja obie sytuacje tu narysuję. Albo dobra, dwie rzeki chcecie? Narysujemy sobie dwie rzeki. Będzie pierwsza sytuacja i to będzie druga sytuacja. Pierwsza, druga. No i załóżmy, że nasza rzeka to płynie w prawą stronę. Dobra, czyli że ona to może nad rzeką, tak? Rzeka płynie sobie w prawą stronę. Dobra. No i teraz sytuacja jest taka, że ta rzeka ma jakiś prąd, czyli jakąś prędkość. No i tą prędkość tej rzeki to możemy sobie nazwać, że to jest V nurtu albo V rzeki. No jakby nie ma to znaczenia. Niech to będzie V R jak rzeka. No czasami jako N się zaznacza, nie ma znaczenia. No i teraz tak, pierwsza sytuacja jest taka, że kajakarz płynąc z prądem rzeki, czyli tak samo jak ten prąd rzeki tutaj jest. Dobra, kajak trzeba by narysować. No załóżmy, mamy ten kajaczek taki. O, piękny kajak. I wiemy, że on płynie w tą stronę, czyli do... Natomiast w drugiej sytuacji ten kajakarz płynie pod prąd rzeki, czyli tu jest nasz kajak i on płynie sobie w tą stronę. Tak? Kajakarz płynąc prądem rzeki pokonuje odległość trzydziestu sześciu kilometrów w czasie takim. Czyli ogólnie można powiedzieć, że ten kajak najpierw płynie od tego punktu do tego punktu, a później odwrotnie, od tego punktu do tego punktu, tak? I ogólnie ta nasza tutaj, o, ta nasza odległość między jakimiś dwoma punktami, oni w tym zadaniu powiedzieli, że tutaj to mamy nasze S, czyli naszą drogę równą trzydzieści sześć kilometrów. O, prędkość kajaka w wodzie stojącej, aha, stojącej jest o trzy kilometry większa niż prędkość prądu rzeki. I ogólnie ten kajak, można powiedzieć, w tą stronę to będzie jakaś prędkość naszego kajaka. Tu też będzie prędkość naszego kajaka. Natomiast nasza prędkość, można powiedzieć, wypadkowa w tej sytuacji to będzie taka prędkość, to będzie nasza prędkość jakaś, nazwijmy ją V jeden. Natomiast w tej sytuacji ta prędkość wypadkowa to będzie taka mniejsza prędkość, nazwijmy ją sobie V dwa. No o co chodzi? No bo tutaj na ten kajak, można powiedzieć, dochodzi nam jeszcze, oprócz tego, że mamy jakąś prędkość tego naszego kajaka po prostu, to jeszcze nam pomaga rzeka, czyli ta prędkość rzeki tutaj jakby dodajemy ją wektorowo, tak? Czyli w tej pierwszej sytuacji nasza V, nasze V kajaka w tej rzece, można powiedzieć, to jest V zwykłego kajaka, tak jakby w ogóle nie był w rzece, znaczy no jakby nie był w rzece, jakby w wodzie stojącej, to by nie płynął. <laughs> I tu trzeba dodać po prostu V tej rzeki. Natomiast w tej sytuacji V dwa to jest sytuacja taka, że nam rzeka przeszkadza, czyli ta rzeka tutaj jakby ją trzeba odjąć, tak? Tą, tą prędkość rzeki, czyli Tutaj nasze, nasza prędkość naszego kajaka w drugiej sytuacji taka sumaryczna, zastępcza, powiedzmy sobie, to jest V kajaka, ale minus prędkość naszej rzeki. No to jest podstawowa sprawa, jeśli chodzi o te właśnie rzeki, nurty i tak dalej. Kajakarz płynąc z prądem rzeki pokonuje tą odległość w czasie o osiem godzin krótszym, czyli tutaj ta nasza, nasz czas T jeden to jest jakiś czas o osiem godzin krótszy. Już bez jednostek mamy kilometry na godzinę, kilometry, wszystkie jednostki się zgadzają, super. No to jeżeli tam jest o, o osiem godzin krócej, to ten czas T dwa to jest ten nasz po prostu, to jest to nasze po prostu T, tak? Tu już można by zrobić, że tutaj jest T dwa to T dwa, zróbmy, że T. No a droga w obu sytuacjach jest taka sama, bo w oba, droga w obu sytuacjach jest trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Natomiast to, co oni jeszcze nam powiedzieli, to nam powiedzieli, że prędkość kajaka w wodzie stojącej, ta prędkość kajaka to jest po prostu to nasze V K. Czyli oni nam jeszcze powiedzieli, że prędkość kajaka w wodzie stojącej jest o trzy kilometry większa niż prędkość prądu rzeki. Aha, czyli oni nam powiedzieli, że V kajaka to jest V rzeki dodać, dodać po prostu trzy. No i z tego wszystkiego trzeba sobie jakoś tu poradzić, powiedzmy sobie szczerze. Czyli tak, najpierw wejdźmy sobie V. Oczywiście główny wzór na to to jest V, że to V, że to jest S przez T, tak? To jest jakby podstawowy wzór i to trzeba na V jeden zapisać i na V dwa trzeba zapisać. Czyli zapiszemy sobie po pierwsze, że nasze V jeden to jest S, no S jeden, czyli to trzydzieści sześć to zaraz przez nasze T jeden, czyli ogólnie tutaj jak wstawimy co wiemy, T, V jeden to jest V kajaka dodać V rzeki. Nasza droga to jest trzydzieści sześć kilometrów, a nasze T jeden to jest T minus osiem. Cyk. Z drugiej strony możemy też napisać równanie na V dwa, że to również jest S, tylko tym razem przez T dwa. No i tu jak wstawimy to, co wiemy, tak, stąd, no to wiemy, że V dwa to jest V kajaka minus V rzeki. No i to również jest trzydzieści sześć, bo to jest to samo S, tylko tym razem przez T. I tu mamy taki układ, no ile niewiadomych? Mamy raz, dwa, trzy równania i ile niewiadomych? No V K, V K, V K jedna, V R druga, no i T jeszcze wchodzi jako trzecia, czyli trz-, układ trzech równań z trzema niewiadomymi w takim razie. No dobra, no i to, co bym tu proponował zrobić, ja znowu podpiszę te równania, że to jest pierwsze, drugie, trzecie równanie. I zawsze w takich układach trzech równań z trzema niewiadomymi polecam popatrzeć chwilę, zanim tak bez sensu wstawiać, bo najfajniej jest móc tak dodać chociażby dwa równania do siebie, żeby na przykład aż dwie niewiadome się zredukowały. Może nie w tej postaci i tak dalej. Zauważcie, że w tych dwóch równaniach tu i tu mamy i V K i V R po lewej stronie, natomiast to jest trochę inaczej. Więc może przekształcimy sobie również to pierwsze równanie i to V R przerzucimy. Zauważcie, że dostaniemy, że to jest V K minus V R i że to jest równe w takim razie trzy. No i jak tak popatrzymy, to zauważcie, że to i to to jest dokładnie to samo. W sensie po lewej stronie. Czyli z tych dwóch równań, z tych dwóch równań wynika, że po prostu trzy jest równe trzydzieści sześć przez t i to będzie super ekstra szybkie do rozwiązania, czyli trzy równa się trzydzieści sześć przez t, no to t, no to t to jest trzydzieści sześć przez trzy, czyli dwanaście.
No, godzin. No i super, mamy już prędkość policzoną. A jak mamy prędkość policzoną, no to już będzie ze wszystkim łatwiej. My mamy tu przede wszystkim co policzyć? Oblicz łączny czas płynięcia kajakarza w obie strony. Ale zauważcie, że mając to T, możemy już na pewno w takim razie wpisać, że nasze T dwa to jest nasze T, czyli tu jest dwanaście w takim razie godzin. I tu też możemy to wstawić, że to jest dwanaście minus osiem, czyli wychodzą cztery godziny. Dobrze, czyli już T jeden i T dwa mamy policzone i teraz jeszcze te prędkości trzeba by było policzyć. No to ja proponuję wstawić to, co już wiemy, do drugiego równania. Czyli tu V K dodać V R to jest trzydzieści sześć, podzielić T, nam wyszło dwanaście przez osiem, czyli trzydzieści sześć podzielić na cztery, czyli to będzie równe dziewięć. A z naszego trzeciego równania, z tego tutaj, wynika, że V K minus V R, no to tu jest trzydzieści sześć podzielić po prostu przez to, co nam wyszło, czyli przez dwanaście, czyli dwa będzie po prostu trzy. No i to jest ten nasz układzik do rozwiązania. Zauważcie, że można to po prostu dodać stronami. Dzięki temu policzymy sobie V K, bo V R i V R się nam tutaj zredukuje. I dostaniemy po prostu dwa V K, że to jest równe dwanaście, czyli z tego łatwo wynika, że nasze V K to będzie równe sześć, oczywiście już kilometrów na godzinę. Teraz, co mieliśmy policzyć? Mieliśmy policzyć prędkość prądu rzeki. No to to prędkość prądu rzeki to jeszcze chwila. No to wstawmy to, załóżmy teraz do, no do którego równania? Załóżmy do drugiego równania. Czyli teraz wracając do drugiego równania, V K już znamy, czyli tu mamy tak naprawdę, że sześć dodać nasza prędkość rzeki, to ma być równe dziewięć. No to z tego łatwo wynika, że prędkość naszej rzeki dziewięć minus sześć to będzie trzy, trzy kilometry na godzinę. I to jest ta nasza odpowiedź. Dobra, oni chcieli jeszcze sumę tych czasów, czyli oni by chcieli jeszcze T jeden dodać T dwa. Jeden czas nam wyszedł cztery, drugi dwanaście, czyli wychodzi szesnaście godzin. No i odpowiedź na koniec do zadania. Łączny czas płynięcia wynosi szesnaście godzin, a prędkość rzeki trzy kilometry na godzinę. Takie coś.
A po co mi ta matma?